Byli więźniowie obozów, panie burmistrzu, kierownicy jednostek samorządowych, radni, nauczyciele, harcerze, uczniowie, mieszkańcy Lubawy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przed pomnikiem przy ulicy Browarowej, aby oddać hołd poległym za wolną Polskę mieszkańcom Lubawy, Nowego Miasta Lubawskiego i okolic. Do Was wołam: Stanisławie Bonna, Józefie Ewertowski, Leonie Grzywacz, Edmundzie Jankowski, księże Bolesławie Pędzich, Feliksie Antoni Pruszak, Ignacy Radzimiński, Antoni Sołobodowski, Franciszku Wachowski, osobo nieznana. Stańcie do apelu. Proszę o złożenie wiązanek kwiatów i zapalenie zniczy. Proszę wszystkich o przejście pod pomnik Chrystusa Króla za pocztami sztandarowymi.
Pamięci przed pomnikiem Chrystusa Króla. Pochylamy dziś głowy w zadumie i skupieniu, aby uczcić wszystkich tych, którzy oddali życie za ojczyznę. Do Was wołam, którzy zginęliście w obozach koncentracyjnych i więzieniach Dachau, Mauthausen, Oświęcimiu, Dunajski, Zygmuncie Lutomirski, Stefanie Nadolny, Bronisławie Galiński, Antoni Makowski, Stanisławie Pruszkowski, Władysławie Kochański, Władysławie Maliszewski, Julianie Truszczyński, Janie Kusznier, Bronisławie Nitka, Stanisławie Leśniak, Anzelmie Żelazny, Franciszku Truszkowski, Stefanie Jagielski, Franciszku Galiński, Franciszku Żmijewski, Wincenty Kaus, Franciszku Łachmański, Józefie Guzowski, Tadeuszu Purzycki, Józefie Zapolski, Sykstusie Kołodziejski, Maksymilianie Leski, Antoni Recki, Klemensie Pronobis, Bronisławie Obuchowski, Wacławie Cieślewski, Franciszku Obremski, Stefanie Drozdowski, Janie Piotrowicz, Tadeuszu Nadolny, Ksawery Śmigielski, Józefie Adamczewski, Leonie Bendyk, Janie Umiński, Janie Junkier, Bolesławie Pokojski, Józefie Czacharowski, Wojciechu Recki, Janie Płocki. Stańcie do apelu. Do was wołam, którzy oddaliście życie na polu chwały, zostaliście rozstrzelani przez gestapo lub zginęliście w różnych okolicznościach. Franciszku Kasprowicz, Antoni Jakielski, Stanisławie Pokojski, Edwardzie Olszewski, Bronisławie Rogoziński, Piotrze Chmieliński, Lucjanie Bartnikowski, Władysławie Ast, Franciszku Abramowski, Józefie Karpuk, Franciszku Tykarski, Józefie Zakrzewski, Maniszewski, Janie Dalga, Janie Dąbkowski, Józefie Kremski, Wacławie Nadolny, Władysławie Truszkowski, Edmundzie Zuchakowski, Józefie Duchna, Bronisławie Grzymowicz, Maksymilianie Leski, Leonie Szulc, Romanie Zieliński, Bernardzie Karczewski, Józefo Piasecka, Władysławie Gilgenast, Bronisławie Rydlewski, Stefanie Stolarski, Stanisławo Węgrzynowska, Franciszku Lutomirski, Agnieszko Knobloch, Elżbieto Knobloch, Franciszku Kościński, Janie Pieczyński, Janie Karkut, Józefie Mroczek, Stefanio Wiśniewska, Antoni Zonkowski, Bronisławie Burkiewicz, Janie Piasecki, Józefie Guzowski, Bolesławie Rozwadowski, Janie Śliwiński, Kazimierzu Wassel, Józefie Piotrowicz, Bronisławie Sadowski. Stańcie do apelu. Proszę delegację o złożenie wiązanek kwiatów i zapalenie zniczy. Zakończyliśmy dzisiejszą uroczystość. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału.